Szarpią nas ostatnio Czesi za worek turoszowski. Oj, szarpią. Podobno jak kopiemy węgiel w kopalni Turów, to w Czechach brakuje wody. No nie mają bracia Czesi dostępu do morza, to, to się o każdą kroplę awanturują. No i złożyli skargę do Trybunału Unijnego. Ugoda z Czechami jest w zasięgu ręki, mówi jednak premier Mazowiecki, Morawiecki. Przepraszam. Czeska strona jest bardziej sceptyczna. Jest w zasięgu ręki? No może nie, ale raczej nogi. I to dużej nogi. Polska polityka zagraniczna ma jeszcze dużo do zrobienia w sprawie kopalni Turów. No coś trzeba z tymi Czechami zrobić, bo pepiki fikają. Ochrzcili nas, okej, dali żonę Mieszce pierwszemu, nie? I myślą, że mogą nam kopalnię zamykać. No kurczę, <clears throat> jakby nie ta forsa, którą Sasin z Morawieckim przeputali na karty wyborcze, to byśmy mieli teraz siedemdziesiąt milionów na wojnę z Czechami. Ale i tak stać nas chyba na jakiś, nie wiem, desant morski na Czechy. A jak się będą Czesi upierać, żebyśmy zamknęli kopalnię Turów, to my zażądamy od nich, żeby zamknęli kapliczkę. Pamiętacie, a jak nie, to wykonamy ponownie rajd komandosów na kapliczkę i sami ją zamkniemy. Okej, ale jak już dojdzie do tego, że trzeba będzie zamknąć kopalnię Turów, to wyznaczmy pana Sasina na wykonawcę zamknięcia Turowa, no i nigdy do tego nie dojdzie. Jeszcze, a kto wie, może się tak zdarzyć, że przez pomyłkę zamknie kopalnię Czechom. No. I, I nie martwmy się, słuchajcie, kochani. Jak się zamknie kopalnię Turów, to otworzy się kopalnię żubrów. I będzie.